Czy kiedykolwiek obudziłeś się rano, stanąłeś na wadze i zauważyłeś, że... O kurwa! Przytyłem w nocy! To się właśnie dzieje, gdy w twoim życiu pojawiają się złe nawyki, które prowadzą do nagłego przyrostu masy ciała. Dlatego w dzisiejszym filmie odkryjesz 15 złych nawyków, przez które tyjesz podczas nocy. Pierwszym złym nawykiem, który może prowadzić do przytycia w nocy, jest spożywanie większej ilości sodu niż zwykle. Twój organizm może zatrzymywać nadmiar wody z różnych powodów, ale jednym z głównych jest właśnie nadmiar sodu w twojej diecie. Jeśli danego dnia spożyjesz więcej sodu niż zwykle, twój organizm zatrzyma więcej wody. Niektórzy ludzie są na to bardziej wrażliwi. Na przykład, jeśli zazwyczaj jesz świeże, pełnowartościowe, czyste pokarmy i regularnie ćwiczysz, a potem rezygnujesz z treningu i jesz bardzo słone posiłki, to istnieje prawdopodobieństwo, że wahania twojej wagi będą się wydawać bardziej drastyczne niż u osoby, która na co dzień spożywa więcej soli. Co ciekawe, również lekkie odwodnienie może prowadzić do zatrzymania płynów. Brzmi to trochę nielogicznie, ale w rzeczywistości im mniej pijesz, tym trudniej organizmowi pozbyć się nadmiaru sodu i wody. Dlatego picie większej ilości płynów pomaga w naturalny sposób przepłukać organizm i pozbyć się tego, co zbędne. Ale jednak, spożycie zbyt dużej ilości sodu nie jest jedynym złym nawykiem. Ludzie mają też tendencję do tycia przez rozpoczęcie przyjmowania nowych leków. Niektóre z nich mogą powodować skutki uboczne w postaci zwiększenia masy ciała. Na przykład sterydy mogą doprowadzić do gwałtownych wahań, które mogą być znacznie większe niż te spowodowane dietą czy sodem i często nie ustępują aż do całkowitego odstawienia leku. Przy tego typu zatrzymaniu wody prawdopodobnie odczujesz fizyczne skutki uboczne w kończynach, opuchniętych stopach i dłoniach. Kolejnym złym nawykiem, który może sprawiać, że twoja waga wzrasta w nocy, są zaparcia. W miarę jak jesz w ciągu dnia, masa twojego ciała naturalnie nieco rośnie, aż do momentu, gdy skutecznie opróżnisz się w kibelku. Jeśli jednak odczujesz, że coś zalega i będziesz wyglądać na wzdętego, może to oznaczać trudności w oddawaniu stolca, co prowadzi do tymczasowego wzrostu masy ciała. Jak więc temu zaradzić? Zadbaj o to, by spożywać odpowiednią ilość błonnika, dbać o nawodnienie organizmu i być aktywnym fizycznie, aby twoje jelita mogły prawidłowo pracować. I właśnie może się wydawać, że aktywność fizyczna to zawsze dobra rzecz, ale trzeba mieć na uwadze, że zbyt intensywny trening może zwiększyć twój bebech. Dzieje się tak szczególnie po bardzo ciężkich treningach, zwłaszcza tych inspirowanych stylem Davida Gogginsa, z dużą ilością złożonych, wielostawowych ćwiczeń, które angażują całe ciało i duże grupy mięśni. Po takim wysiłku w mięśniach powstają mikrouszkodzenia, które są naturalnym procesem. Organizm reaguje na nie stanem zapalnym, wspierającym regenerację. W jego wyniku wokół komórek mięśniowych gromadzi się płyn, co może prowadzić do obrzęków i tymczasowego wzrostu masy ciała, nawet o kilka kilogramów. Oczywiście to nie oznacza, że powinieneś zrezygnować z ćwiczeń siłowych spalających kalorie, bo z drugiej strony Brak jakiegokolwiek ruchu jest jednym z głównych czynników, które mogą sprawić, że z dnia na dzień zaczniesz przybierać na wadze. W nocy organizm wykorzystuje zgromadzone zasoby energii w celu naprawy uszkodzonych komórek, budowy nowych mięśni i uzupełnienia zapasów po aktywności fizycznej. Jeśli jednak nie wykonujesz żadnych ćwiczeń fizycznych, to prędzej czy później nadmiar kalorii w twoim organizmie zostanie po prostu zmagazynowany w postaci tłuszczu, a to prowadzi do przyrostu masy ciała. Dlatego lepiej, żebyś wprowadził regularne ćwiczenia do swojego codziennego życia, abyś każdej nocy odczuwał, że odwaliłeś niezłą robotę i zadbałeś o ciało. Musisz jednak wiedzieć, że na drodze do osiągnięcia celu może pojawić się przeszkoda. Wyobraź sobie, że wykonałeś świetny trening, czujesz się dobrze, a potem w nocy zaglądasz do lodówki. Wszyscy znamy zasadę, że nie należy jeść po 22, ale jednak istnieje pewna część osób, która obżera się po północy. Badania przypominają nam, że przekąski późnym wieczorem prowadzą do przybierania na wadze, mogą podwyższyć poziom cholesterolu i insuliny oraz negatywnie wpłynąć na nasze markery hormonalne. A więc pamiętaj, jeśli spożywasz znacznie więcej kalorii niż spalasz, to przybranie na wadze bezlitośnie zadomowi się w twoim życiu. A teraz następny zły nawyk zaskakująco nie jest całkowicie zależny od nas. Możesz przytyć w nocy, bo zbliża się twoja miesiączka. Słuchajcie tego kobitki. Tuż przed okresem organizm zatrzymuje wodę, co powoduje wzrost masy ciała. W tym czasie zmiany hormonalne mogą również skłaniać do sięgania po bardziej słone potrawy, co dodatkowo zwiększa ilość sodu w organizmie i nasila zatrzymanie płynów. Na szczęście nie ma powodu do niepokoju. Gdy tylko pojawi się okres, poziom hormonów znów ulega zmianie. To prowadzi do pozbycia się nadmiaru wody i w efekcie waga zaczyna spadać. A teraz pozwól, że zadam ważne pytanie. Dlaczego waga często pokazuje najwyższy wynik w poniedziałkowy poranek? Bo to efekt tak zwanego weekendowego szału. W weekend większość z nas pozwala sobie na różne przyjemności, dlatego w ciągu dnia roboczego próbujemy to odrobić, ograniczając kalorie i wracając do zdrowych nawyków. Badania dowodzą, że waga przeciętnego Kowalskiego osiąga najniższy poziom w piątkowe poranki, a potem rośnie aż do poniedziałkowego poranku. Oczywiście zdarzają się osoby, które schudły mimo weekendowego szału, po prostu miały tendencję do tracenia większej wagi podczas tygodnia roboczego i choć wyniki jednego badania nie oddają pełnego obrazu całej populacji, otwiera się tutaj pewien wgląd w prawidłowe wzorce masy ciała. Oznacza to, że pomimo tych weekendowych szałów, twoja ogólna masa ciała może się stabilizować lub zmieniać zgodnie z twoimi celami. Ale wiesz, zbliżający się weekend to nie powód, żeby przestać pilnować miski. To, co trafia na twój talerz, ma ogromne znaczenie. Jedzenie większej ilości węglowodanów niż zwykle może prowadzić do przyrostu masy ciała podczas snu. Mimo że węglowodany same w sobie nie są wrogiem odchudzania, nagły wzrost ich spożycia przez jeden lub kilka dni może sprawić, że poczujesz, iż przytyłeś. To właśnie mogą być przyczyny porannego szoku na wadze. W takim przypadku organizm nie zatrzymuje nadmiaru wody, jednak gdy wracasz do normalnego spożycia węglowodanów, zatrzymanie wody w organizmie rośnie, a waga może szybko podskoczyć. Oczywiście miska to nie wszystko, możesz również się zbyt nawodnić.
To prawda, że dbanie o odpowiednie nawodnienie organizmu to naprawdę dobry krok, jeśli chcesz schudnąć. Jednak w pierwszych dniach zwiększonego spożycia wody możesz zauważyć, że liczba na wadze zaczyna rosnąć. Dzieje się tak, ponieważ waga nie jest jedyną miarą ilości tłuszczu w organizmie. Jest to suma ciężaru twoich kości, organów, mięśni, płynów i odpadów. Kiedy jesteś odwodniony, ważysz mniej, ale to wcale nie oznacza, że jesteś zdrowszy. Załóżmy, że pewnego dnia nie pijesz dużo płynów, a następnego ranka budzisz się i widzisz, że twoja waga spadła. Potem wypijasz mnóstwo wody i wyglądasz, jakbyś przytył 2 kilo. Ale zluzujmy majty! To nie oznacza, że przytyłeś 2 kilo, tylko po prostu dzień wcześniej organizmowi brakowało wody. Jak już dobrze wiemy, odpowiednia ilość błonnika w diecie jest kluczowa dla utrzymania prawidłowej masy ciała. Ale uwaga! Jeśli zbyt szybko zwiększysz jego spożycie, twój organizm może potrzebować trochę czasu, aby nadrobić zaległości. Ma to swoje odzwierciedlenie na wadze. Większa ilość błonnika sprawi, że stolec będzie cięższy, bardziej obszerny, wodnisty i bardziej masywny. W ten sposób zatrzymujemy wodę, co powoduje nagły wzrost na wadze. Jednakże, gdy tylko się wysrasz, waga znów zacznie spadać, więc nie jest to prawdziwy przyrost masy ciała, czyli nie chodzi tu ani o tkankę tłuszczową, ani o masę mięśniową. Kolejnym złym nawykiem, przez który tyjesz podczas snu, jest przejście na post przerywany. Wiele badań potwierdza korzyści płynące z takiego sposobu odżywiania. Jedną z nich jest możliwość spożywania większych posiłków w krótszym oknie żywieniowym. Jednak jeśli zaczniesz się tak odżywiać i zjesz więcej niż zwykle, waga może chwilowo podskoczyć. Co ciekawe, przy większych porcjach waga może podskoczyć nie tylko ze względu na kalorie, ale także przez zwiększoną objętość krwi spowodowaną dużymi posiłkami. Ten wzrost masy może mieć dwa główne źródła: wodę zawartą w jedzeniu oraz wodę zatrzymywaną przez organizm na skutek nadmiaru sodu. Ilość pochłoniętych kalorii w ciągu dnia jest ważna, ale nie można też olewać harmonogramu naszych posiłków. Kiedy trzymasz się ustalonego rytmu jedzenia, najczęściej ważysz się o stałej porze, czyli na podobnym etapie procesu trawienia. Dlatego zmiana godziny ostatniego posiłku może spowodować, że waga pokaże Ci wynik z innego etapu trawienia i wtedy liczba na wadze może się różnić, choć niekoniecznie oznacza to przyrost tłuszczu. Ale hej, możesz się dobrze nawodnić i zjeść zdrowo, ale nie zapominaj, że porządne spożycie alkoholu przed snem może zrujnować cały proces. Ekscytowanie się lampką wina czy wychlanie piwka przed pójściem spać wcale nie polepszy twojego snu, a dodatkowo kalorie z alkoholu mogą przyspieszyć przybieranie na wadze. Oczywiście nie mówię, że masz gnić sam w czterech ścianach i rezygnować z imprez z przyjaciółmi, ale warto mieć świadomość, że alkoholowy rytuał przed snem może odbić się na porannej wadze. Ale słuchaj, nawet jeśli będziesz przestrzegać wszystkich zasad przedstawionych w tym filmie, to nie znaczy, że nie przytyjesz, bo równie ważny jest twój sen.
Zdrowa ilość snu to około od 7 do 8 godzin na dobę, ale jeśli śpisz krócej, to właśnie wtedy zaczyna się wiele problemów zdrowotnych. Badania wykazały, że brak odpowiedniej ilości snu wiąże się z negatywnymi zmianami w metabolizmie, a nawet niedobór snu prowadzi do zmęczenia, mniejszej aktywności fizycznej, a w efekcie większego przyrostu masy ciała. A tak szczerze, czy kiedykolwiek zauważyłeś nagły przyrost masy ciała, zwłaszcza w nocy? Daj znać w sekcji komentarzy poniżej i nie zapomnij kliknąć tego filmu na ekranie.